Podobno środa to dzień loda, więc przychodzę dzisiaj do Was z przepisem na przepyszną szarlotkę z kruszonką jak u babci i oczywiście akcent lodowy również został zachowany. Kogo witam, kogo goszczę dzisiaj na moim kanale? Ja mam na imię Asia i pozdrawiam Was serdecznie z Grudziądza. A Ty jak masz na imię? Koniecznie daj znać w komentarzu. Zapraszam na nowy przepis. Ja tu miałam około kilograma jabłek, użyłam jabłka, które po prostu przewracały się w koszyku.